Co roku zmieniamy smartfony, rzadko myśląc, skąd pochodzą metale. W Demokratycznej Republice Konga wydobywa się koltan, kobalt, miedź, złoto i diamenty. O te zasoby toczy się walka od dekad. Lokalne kopalnie często działają bez zasad bezpieczeństwa. Ludzi zatrudnia się na dzień, płacąc niewiele. Część rudy przemyca się przez kraje sąsiednie. Światowy popyt na baterie i elektronikę rośnie. Nacisk na kongijskie ziemię i ludzi nie maleje. Wpływa to bezpośrednio na życie milionów rodzin. Demokratyczna Republika Konga to ogromny kraj w centrum Afryki, z lasami równikowymi, sawannami i górami na wschodzie. Pod względem powierzchni to jeden z największych krajów kontynentu. Regiony dzielą ogromne odległości, jest tam mało linii kolejowych. Wiele dróg w porze deszczowej zamienia się w błoto, całe obszary są połączone ze stolicą jedynie rzeką lub samolotami. Taka sytuacja utrudnia władzom szybką reakcję na problemy. Hamuje to handel. Komplikuje dostawy leków, paliwa i produktów do odległych osad. W kraju żyją setki narodów i mówią dziesiątkami języków. W miastach ludzie często używają kilku popularnych języków lokalnych. Francuski jest językiem szkolnym i urzędowym. DRK to największy frankofoński kraj Afryki pod względem liczby mieszkańców. Wojny i migracje przemieszały ludność. Regiony rozwijają się nierównomiernie. To tworzy bogatą kulturę, ale i problemy. Występują trudności z dostępem do edukacji czy lekarzy. Problemem jest też udział w wyborach i podział budżetu. Kinshasa to ogromne miasto nad rzeką Kongo. Tu skupiają się władza, banki, uniwersytety, rynki i media. Miasto rośnie szybciej niż buduje się drogi, wodociągi i sieci energetyczne. Korki, przerwy w dostawie prądu i brak wody to codzienność. Do stolicy jadą w poszukiwaniu zarobku, a dzielnice na obrzeżach rozrastają się bez planu. Mimo to Kinshasa pozostaje centrum kultury kraju. Pojawiają się tu nowe gatunki muzyki, moda uliczna i idee, które rozchodzą się po innych dużych miastach. W epoce kolonialnej Kongijczyków zmuszano do zbierania kauczuku i innych zasobów. Były to lata przemocy i pracy przymusowej. Społeczności były niszczone. Lokalne instytucje upadały. Pamięć o tamtych wydarzeniach wciąż kształtuje stosunek do władzy. Wpływa też na relacje z firmami zagranicznymi. Ludzie pamiętają, jak bogactwa ich ziemi znikały. Nie przynosiło to korzyści mieszkańcom. Dziedzictwo kolonializmu jest widoczne do dziś. Widać słabe służby publiczne. Brakuje dróg. Istnieje nieufność do urzędników. Bez zrozumienia tej historii trudno wyjaśnić obecne konflikty.
Po odzyskaniu niepodległości kraj doświadczył przewrotów i długich lat osobistej władzy dyktatora. Zasoby gromadziły się u elit, a regiony ubożały. Gdy reżim upadł, zamiast stabilnych instytucji, kraj otrzymał słabe struktury zarządzania i wiele uzbrojonych grup, chętnych do walki o władzę i kopalnie. Polityka do dziś zależy od umów elit i wpływu sąsiadów. Wybory są formalnie przeprowadzane, lecz zaufanie bywa niskie. Reforma armii, policji i sądów postępuje powoli. Ludność nie czuje przez to ochrony ani sprawiedliwości. Pod koniec lat 90. Demokratyczna Republika Konga doświadczyła dwóch wojen z sąsiadami i dziesiątkami grup zbrojnych. Od tego czasu wschodnie prowincje cierpią z powodu walk, napadów i kontroli dróg. Różne grupy zarabiają na kopalniach, wyrębie lasów oraz na poborach drogowych, a cywile tracą domy i plony. Rozejmy często są łamane. Zadaniem państwa jest rozbrojenie bojowników, przywrócenie kontroli granicznej oraz usprawnienie pracy sądów i policji. Na razie nie wszędzie się to udaje, a ludzie żyją w ciągłym zagrożeniu. Z powodu walk i ubóstwa rodziny opuszczają wsie, udając się do obozów lub krajów sąsiednich. Ludzie mieszkają pod namiotami. Dzieci porzucają szkoły. Pomoc medyczna zależy od misji humanitarnych. Drogi są niebezpieczne. Często nie ma dokąd wracać. Domy są zniszczone, pola zaminowane, ziemia zajęta. Bez bezpieczeństwa i pracy przesiedlone rodziny pozostają w zawieszeniu na długie miesiące. W kraju miliony ludzi są wewnętrznie przesiedlone. Liczba ta rośnie w okresach eskalacji konfliktu. W kraju są bogate złoża. Kobalt do baterii, koltan do elektroniki, miedź, złoto, diamenty oraz złoża ropy. W udanych latach przynosi to dochód budżetowi i miejsca pracy. Lecz słaba kontrola sprawia, że część wydobycia unika opodatkowania. Większość światowego kobaltu pochodzi stąd. Wahania cen i zasady eksportu od razu odczuwają pracownicy i budżet. Aby zasoby przynosiły korzyści, konieczne są jasne licencje. Niezbędny jest też pobór podatków, bezpieczeństwo i drogi do portów oraz rynków. Większość wydobycia w biednych regionach odbywa się ręcznie. Ludzie płuczą ziemię w korytach. Schodzą też do płytkich szybów. Robią to bez kasków i obudów. Pośrednicy skupują surowce za gotówkę. Wywożą je za granicę. W tych łańcuchach pojawia się praca dzieci. Występują także urazy. Niektóre firmy żądają dokumentów pochodzenia rudy. Przeprowadzają też kontrolę. To pomaga, lecz nie obejmuje wszystkich regionów. W ostatnich latach udział ręcznego wydobycia kobaltu spada. Lecz bez innej pracy ludzie nadal idą do spółdzielni wydobywczych.
W niektórych regionach przemoc seksualna służy zastraszaniu mieszkańców i kontroli terenu. Kobiety i dziewczęta cierpią na traumy i stygmatyzację. W miastach i przy misjach działają kliniki oraz centra pomocy. Tam leczą, pomagają wrócić do nauki i pracy. Wspierają też poszkodowanych w sądach. Lecz dopóki na wsiach brak bezpieczeństwa i kar dla sprawców, cykl przemocy trwa. Ofiary napaści potrzebują nie tylko leczenia. Potrzebują także mieszkania, ochrony i stałego dochodu. W przeciwnym razie pozostają bezbronne na lata. Organizacja Narodów Zjednoczonych ONZ od lat próbuje stabilizować wschód kraju, chronić cywilów i wspierać wybory. Siły pokojowe patrolują drogi, eskortują konwoje humanitarne i szkolą lokalne siły. Wyniki są różne. Gdzieś ich obecność pomaga, gdzie indziej mieszkańcy narzekają na tempo reakcji. Stopniowe wycofanie misji jest omawiane wspólnie z władzami, wiążąc je z bezpieczeństwem lokalnym. Bez reform armii, policji i sądów, sama zewnętrzna ochrona problemu nie rozwiąże. Rzeka Kongo to jedna z największych rzek świata pod względem objętości wody. Łączy interior ze stolicą i oceanem. Transportuje towary, ryby i produkty. Progi rzeczne czynią część drogi niebezpieczną. Ważne są porty przeładunkowe. Potrzebne są też krótkie koleje omijające trudne odcinki. Na rzece i jej dopływach działają elektrownie, które dostarczają krajowi prąd. Wiele rodzin wciąż jednak żyje bez elektryczności. Potencjał hydroenergetyki jest duży. Jego realizacja napotyka jednak na problemy bezpieczeństwa, finansowania i utrzymania. Na wschodzie wznoszą się góry, gdzie aktywne są wulkany. Erupcje już wiele razy niszczyły domy i drogi w miastach nad jeziorami. W 2021 roku duża erupcja koło Gomy wymusiła ewakuację. Zniszczyła ona dzielnice mieszkaniowe i drogi. Naukowcy monitorują aktywność i ostrzegają władze. Ewakuacje często odbywają się w pośpiechu. W górach są surowce naturalne i parki narodowe. Tutaj często ścierają się interesy firm wydobywczych, ochrony przyrody i bezpieczeństwa ludzi. W parkach górskich żyją rzadkie goryle górskie. Strażnicy chronią je przed kłusownikami i grupami zbrojnymi. Legalna turystyka zapewnia pracę i fundusze na ochronę. Jest możliwa tam, gdzie bezpiecznie i jest podstawowa infrastruktura. Gdy w regionie pojawiają się bojownicy lub choroby, parki są zamykane. Wtedy dochody spadają. Ochrona tych zwierząt zależy od stabilności w okolicy, zależy też od tego, czy mieszkańcy otrzymają uczciwą część dochodów. Wtedy nie zajmą się nielegalnym polowaniem.
Mimo trudnej historii, muzyka kongijska jest znana w całej Afryce i poza nią. W miastach działają studia, a na placach grają zespoły na żywo. Taniec i styl to część codziennego życia. Muzycy śpiewają o rodzinie, miłości i problemach społecznych. Często to piosenki jako pierwsze poruszają trudne tematy. Scena muzyczna kształtuje modę, kino i sztukę uliczną. Tworzy to rzadkie poczucie wspólnoty. Gdy polityka, bieda i konflikty zazwyczaj dzielą ludzi. System opieki zdrowotnej cierpi na brak lekarzy, sprzętu i leków. Epidemie chorób, jak ebola czy odra, pokazują wagę wczesnego wykrywania. Ważne są też szczepienia. Medycy i wolontariusze uczą ludzi, by nie ukrywali objawów. Uczą też mycia rąk i izolacji. Szybkie uruchomienie mobilnych brygad i dostaw szczepionek pozwala szybciej gasić ogniska chorób. W ostatnich latach kraj znów zmagał się z ebolą. Pomoc międzynarodowa przyspieszyła szczepienia i leczenie. Przyszłość Demokratycznej Republiki Konga zależy od trzech rzeczy: bezpieczeństwa, dróg i uczciwych zasad wydobycia. Inwestorzy zbudują kopalnie i elektrownie, gdy sądy i policja działają, a umowy są przestrzegane. Mieszkańcy potrzebują szkół, światła w domach i pracy poza chałupniczymi kopalniami. Jeśli władze wzmocnią kontrolę granic i usprawnią pobór podatków, zasoby zaczną służyć ludziom, a nie działać przeciwko nim. Jeśli to było interesujące, zasubskrybuj, aby nie przegapić nowych odcinków. U nas wszystko jest krótko i na temat.